Cześć, Nathan mam na imię, a ty?
Daniel, ko.
Mam do ciebie takie pytanie.
No.
Czy mógłbym puścić bita i zafreestylować?
Hmm. Mógłbyś, no.
Mógłbym? Dobra, czekaj. Zgłośnie tylko. Nie wiem, czy będziesz słyszeć, czekaj.
Ja mam pytanie.
No.
Czy jak będziesz freestylować, to mógłbyś mm, taki chrześcijański freestyle zrobić?
Mhm. Chrześcijański?
No.
Okej.
Bo ja jestem, wie- ja jestem wierzący i to by było spoko w sumie.
Postaram się. No dobra. No dobra. Wierzący. Chrześcijański freestyle. Okej, tego jeszcze nie, nie próbowałem.
No.
Ej, yo, e, o. Mm. Ej, ej. Po pierwsza przekminka, nie wiem, czy to dobrze słychać. Dostałem tutaj wyzwanie, nie la, lada, nie lada. Czekaj, zaraz opadnie kopara. Poczekaj, patrz jak, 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 patrz jak sobie wchodzę tym razem na spokojnie. Chrześcijanizm. Chcesz mieć chrześcijaństwo, sorry język, no bo było tu pijaństwo. Ej, ej, język się plącze, zapomniałem dodać. Widzisz jak tu jest, nerwy i ta presja. Hop, możesz pójść do kościoła, pomodlić się, wyspowiadać i co tam, jak tam, zobacz, do, prosto do Pana Boga. Ej, chłopak, nie zmarnuj tego daru, życie jest jedno, więc próbuj. Raz się nie udało, próbuj aż do bólu. Takie jest tu życie i taki powinien być schemat. Jeśli coś nie wychodzi, no to robisz, aż będzie z tego zwycięstwo. Albo jeszcze jakby Bóg lekką ręką zwiał problem i nadeszło. Nie wiem, sorry, ale próbowałem bez przekleństw.
Let's go. Ej, chrześcijaństwo jest dla mnie na pierwszym miejscu w życiu. Staram się, żeby było, bo ja nie jestem idealny. Ale tak od trzech lat mam takie skupienie na takiej relacji z Bogiem, e, na tym, żeby jakoś iść w tą, w tą lepszą stronę.
I żeby żyć pra- prawidłowo dobrze, z, przykaz- z przykazaniem, tak?
No, no, no. A kiedyś, wiesz, siedziałem w takiej patologii trochę, imprezy i tak dalej.
No, ty, to miło mi to słyszeć, że się odbiłeś, jeśli to prawda, to co mówisz.
I wiesz,
Ja ci powiem, wiesz, jak na to patrzyłem, bo tam też za dzieciaka miałem niefajną sytuację, nie, tam i w ogóle, i wtedy pamiętam, w Boga zwątpiłem, no nie? I od tamtego momentu po prostu jakoś tak olałem ten temat, y, że ktoś jest tam nad nami czy coś, po prostu żyłem, a jak już coraz tam starszy się robiłem z roku na rok i właśnie były takie pytania na temat właśnie, czy wierzysz w Boga czy coś, to ja odpowiadałem, że ja staram się po prostu być dobry sam z, ze swoim sumieniem i tyle, a co jest, czego nie ma, to już nie mi to oceniać.
okej,
I takie jest moje podejście.
E, Ja ci, no, ja ci powiem tak z perspektywy Biblii, jak Bóg patrzy na to, że my staramy się być dobrzy. Oczywiście, owszem, powinniśmy się starać być dobrzy, ale pod kątem, wiesz, staniesz przed sądem ostatecznym, to ja ci powiem, że takie bycie dobrym to jakby nie wystarcza, bo każdy z nas jest grzesznikiem.
Mhm.
I Bóg patrzy na nas, jakby nie popatrzeć na grzeszników. Bóg patrzy na nas jak grzeszników i jakby nie jesteśmy w stanie sobie zapracować, żeby trafić do nieba. Więc, yy, ale jest za to dobry przekaz z Biblii.
Mm.
Jest taka dobra nowina, że możemy do nieba trafić, mimo że jesteśmy grzeszni.
No.
A wiesz jak?
Jak?
Dzie- mm, no, wy, wy, powinniśmy wybaczyć innym, tak?
Wybaczając.
Ale ogólnie Jezus wybaczył nam wszystkie grzechy, jeżeli w Niego uwierzymy. Słuchaj, On umarł, On umarł po coś. Umarł, żeby odebrać nam wszystkie grzechy. Bo On był Bogiem, On był bez grzechu i był w stanie przyjąć.
On umarł za nasze grzechy, no.
Tak, tak. Bo my zasługujemy na karę piekła, a On nam karę piekła zabrał. Tylko chodzi.
Że diabeł, powiedzmy, że diabeł chciał nas po prostu do piekła wszystkich sprowadzać, ale on, że to, wiesz, ta dobroć taka, ta druga strona zła, ta odwrotność zupełna, właśnie się on pojawił i to wziął na siebie nasze całe grzechy, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
Czy...
I wystarczy to, co ty musisz zrobić, żeby to dostać, zbawienie. Wystarczy uwierzyć w Niego i mieć z Nim relację. Z Jezusem. A wiesz, jak mieć relację z Jezusem?
Nie wiem, nie wiem.
Modląc się. Modląc się, czyli nie, że mówisz wierszyk, zdrowaś Mario, łaski pełna. Nie, to nie jest...
No, tylko to, co ci leży na sercu.
Tak, to, co ci leży na sercu, rozmawiasz sobie z Bogiem, bo ty masz Boga w niebie, który jest twoim ojcem, twój, twój ojciec duchowy. I jak ty z nim porozmawiasz, to on ciebie słyszy i on y, cię wysłucha, on ci odpowie.
Mhm.
Wiesz, wiele ludzi myśli, że Bóg im nie odpowiada. Nie, po prostu trzeba być cierpliwym i trzeba...
A przepraszam, mo- mogę ci przerwać, zadać pytanie?
No, no,
I, bo tak wszystko tak opowiadasz o, o, o tym i w ogóle. Widzę, że, że raczej żyjesz z tym, że to nie jest jakiś tutaj walenie. To wiesz co, szanuję, szanuję ciebie i twoją decyzję, bo to nie znaczy, że wiesz, że ja myślę inaczej, to że mam ciebie jakoś traktować, że o to głupie czy coś. Każdy ma swoje zdanie, żyje ze swoim sumieniem, wolą i w ogóle przekonaniem.
no pewnie.
No i ja na przykład żyję tak, yy, ja za dzieciaka też byłem bardzo mocno wierzący, naprawdę.
Spoko.
Kolega właśnie przychodzi.
O, dobra. I ten, ja właśnie mam coś takiego, że jeszcze raz powrót. Za dzieciaka byłem mocno wierzący.
Aha.
I w ogóle, ale po czasie właśnie, jak tam taka przykra sytuacja była w domu przez całe moje dzieciństwo, nawet do teraz, że wiesz, że w domu alkohol, yy, jedyny, yy, że mama u mnie piła na przykład, nie?
Mhm.
A, a tata, tata właśnie nie, tata był taki jakby powiedzmy w cudzysłowie mamą taką moją, nie?
Okej, okej.
I tata, i tata właśnie tam miał wypadek i wiesz, tam musiał uciekać, tak w skrócie, i ja wtedy czułem się taki samotny, jak mama właśnie była pijana, tam po, po, pokłóciłem się z nią czy coś, wiesz.
Mhm. Mhm.
No już tam mniejsza o szczegóły i siedzę tak sam w wannie i modlę się do Boga, że dlaczego ja tak mam, że dlaczego ja muszę tak cierpieć, nie?
Mhm.
Za co? No i wtedy żyłem takim przekonaniem po prostu, że ja je będę żył dobrze ze swoim sumieniem. Ja z natury jestem, ba- to może być egoistyczne trochę, ale nie będę skromny teraz, bo uwa- mu będę mówił jak jest. Ja jestem na przykład bardzo kulturalną osobą i dobrą.
Mhm.
I, i właśnie tak się staram żyć. No nie?
Pe- pewnie.
I, i to w sumie tyle. No. Cześć Krzychu.
Spoko. Więc e, wiesz, pamiętaj, że diabeł może atakować twoje życie i jakby ja bym nie zwalał tutaj e, winy na Boga i Bóg myślę, że w wielu sytuacjach był z tobą, nawet jak tego jeszcze wtedy nie dostrzegłeś. I pamiętaj, że zawsze można wrócić do Boga.
No.
Nie musisz być idealny, żeby do Boga wrócić, tylko wróć do Niego taki, jaki jesteś i pozwól, żeby On ciebie przemienił.
Może. Ogólnie mądre to, co powiedziałeś, ale no nie wiem, co na to odpowiedzieć, bo no, wiesz, to nie można powiedzieć.
Ja bym na twoim miejscu zrobił tak.
No.
Przyjdź z otwartym umysłem do tego, pomódl się dzisiaj, żeby Bóg ci dał jakiś znak, że istnieje. Jeżeli istnieje, Boże, daj mi znak. Tak się pomódl. I zobaczysz, następny tydzień, dwa Bóg ci objawi w jakiś sposób.
Mhm.
Nie wiem w jaki, ale Bóg zawsze znajdzie sposób, żeby przemówić. Przez środowisko, przez znajomych, przez sytuację, przez sen.
Ja rozumiem. Będzie znak.
Różnie, różnie.
Tylko ciekawe, czy go zobaczysz.
Myśl, myślę, że zobaczysz, jeżeli Bóg chce do ciebie przemówić, to ty go zobaczysz. To o, o to się nie martw. A warto żyć dla Boga. Bóg cię chce pobłogosławić finansowo i w różne sposoby dać ci chce żonę, więc pozwól mu dać ci pobłogosławić się. Ale najpierw żyj z nim w relacji.
Dobrze, dziękuję.
No.
Sorry, że kończę, ale koleżka już przyszedł. Miło mi się z tobą rozmawiało.
O, i Biblię czytaj, to wiesz, zacznij chociaż Nowy Testament Świętego Jana, Księga Świętego Jana.
Nie zacznę, szczerze powiem, że nie zacznę, no bo też nie, nie usiądę po pracy czy coś, nie będę czytał Biblii po prostu. Tak nie wiem, no tak widzę to, że raczej tego nie będzie.
Takie dziwne, co? E, e, ewentualnie jest opcja audiobooka sobie można pobrać za darmo z, e, z Play Store'a.
O, to już prędzej, to już prędzej do snu, wiesz?
No. To, to sobie e, przez e, wydawnictwo Uczeń Jezusa sobie zobacz, darmowy audiobook jest na, na Play Store.